Witaj! W tym odcinku omówię trzecią z możliwości administratora w interfejsie webowym Foto-GIS. Po najechaniu na ikonę Admin wyświetla nam się jedenaście sekcji, z których przyjrzymy się zarządzaniu słowami kluczowymi. Po kliknięciu lewym przyciskiem myszy na sekcję wyświetla nam się tabela z wszystkimi obecnymi słowami. W rubrykach od lewej mamy kolejno kategorię budowy, stan budowy i etykiety, które wybieramy, klikając na białą strzałkę i zaznaczając wybrane checkboxy. Przedostatnia rubryka to słowo kluczowe, gdzie wpisujemy potrzebne nam wyrazy, a ostatnia służy do usuwania słów kluczowych za pomocą naciśnięcia ikony kosza. Słowa te pomagają standaryzować opisy zdjęć. Po wybraniu określonej kategorii, faz oraz etykiet w aplikacji pojawiają się określone słowa kluczowe jako podpowiedzi opisu zdjęć. Możemy również wyszukać konkretne słowo w tabeli, wpisując je do pola Szukaj. Za pomocą przycisku po lewej stronie dodamy nowe słowo kluczowe. Wpisujemy potrzebny nam wyraz i według preferencji zaznaczamy checkboxa wyżej, jeśli chcemy, aby stworzone słowo było dostępne dla wszystkich kategorii budowy, fazy oraz etykiet. To wszystko na temat zarządzania słowami kluczowymi w Foto-GIS. Zachęcamy do oglądania i subskrybowania naszego kanału. Dodatkowo polecam przeczytanie instrukcji systemu Foto-GIS, którą można pobrać z naszej strony internetowej w w w kropka foto myślnik gis kropka e u. Po więcej informacji dotyczących możliwości systemu Foto-GIS należy kontaktować się z działem handlowym i technicznym.